Cześć, cześć, dzisiaj gramy grę z przyjacielem, jest ze mną Magnus.
Halo, dzień dobry.
I zobaczcie, jak tutaj możemy sobie włączyć ten tryb. Włączamy grę z przyjacielem. I tutaj mamy oczywiście znajomych. Możecie pisać niki w komentarzu, też dodam do tutaj do przyjaciół i jak widzicie mnie dostępnego możecie pisać i zagramy sobie jakąś partyjkę zawsze. Jesteś Magnus w ogóle?
Jestem, jestem, nie grajcie z nim, on, on jest zły.
Ja cię widzę offline.
Jo, czekaj, zobaczmy.
Ale dam ci invite'a.
O, dostałem.
No, to spoko. No i zagramy potwory na potwory, nie?
No, oczywiście, znowu w dupę dostanę.
Zajebiście. No, może ci dam, czemu nie?
To źle zabrzmiało.
Pierwszy raz gramy taką partyjkę. Znaczy na odcinku, wiadomo. Jeszcze będą różne potyczki z różnymi osobami.
Jakieś ostatnie słowo?
Uhuhu. A to jest ciekawe, jak dwie osoby komentują w sumie.
Ostatnie słowo.
Uuu, ale cieniutko. Cieniutko.
Zobaczmy.
On tego nie widzi, on tego nie widzi. Mogę blefować.
Na pewno nie.
W sumie myślałem, jak to można na live rozegrać, żebyś czasem nie oglądał.
Uuu.
Uuu. A i właśnie, mam Lamberta. Wyszedł mi z paczki ostatnio. Z beczki w sumie.
Nekru.
Wiem, że w coś się wpakowałeś.
Regisi!
Nie.
Pomogę ci.
Wygrasz to.
Ja się w nic nie wpakowałem, panie Regis. Proszę mnie zostawić.
Wygrasz to, hopie, mówię ci. W sumie już? A, dobra.
Nie, Tmendo.
A, byś miał rój. Ale byś miał rój. O, hopie.
Zepsułeś mi moją strategię.
To jest drama. Pożoga na dwójkach. Mistrzostwo świata.
Opłacalne.
Czy miałem tylko szóstkę na stole, ale lipa. No chodź, Olgierd.
Czekaj, sobie zapalę.
Stały zestaw. Regis i Olgierd. Nawet ty to obczajasz, no co? A śmieję się zawsze z innych.
On.
W sumie teraz można takie słabe karty wystawić. Czeka nas dwie, nie? No. Wyrównana partia. Tego Wrana nie lubię, chyba go wywalę.
Wojownika.
Tak jak, jak mglak, kurde. Przydupa.
Śmierć idzie po ciebie.
Uuu. Uuu. Lambert, Lambert.
Długo czekałem na ten moment.
Do widzenia.
Nie mam jeszcze Vesemira ani Eskela. O, pięknie.
Ach, idzie jakoś.
Ach, no wygrasz.
Pamiętaj, to jest pierwsza tura, my już się prawie z połowy kart wywaliliśmy.
<laughs> Spoko, dwie dojdą. Okej, na kuchy.
Ojoj, bym zoom.
W sumie gramy jak warzywa.
Wypadł z nimi.
Gramy jak warzywa, ale spoko.
Jak warzywa, jasne. Cholera.
Dawaj jeszcze jeden pazur. Kurde, mglaka. Ja zaraz spasuję ci powiem.
Remis?
Tak, ty się wystrzelasz jeszcze z jednej karty. Czy możesz zrobić remis? Będziemy mieć po jednej koronie. O, zajebiście.
Wiem, że będziemy mieć po tej koronie.
O nie, trójka mi została.
O.
Dobra, to czwórka. Ale jeszcze Batman przyleci.
Szóstka. No nic, trzyna.
Fajna. I zbagowała mi się karta, co to jest? Olgierd.
Jak ci się zbagowała?
Wiesz, jak u mnie wygląda obrzydliwie?
Jak?
Oh my god. To jest ostatnia tura, nie?
Tak.
<laughs> Ale beka. Szybko.
Za szybko.
Zginiesz, robaku.
Giniesz, robaku.
Zaraza.
Dobrze, to ja też.
O.
Fail one.
Nie spodziewałem się ciebie. Mhm.
Era.
Odgapiacz.
No nie ściągaj ode mnie.
Ciągałem. Ale ładnie.
Ale urwał. Cholera.
Jak myślisz, co mam? Ile masz kart?
No nie. Nie to mnie Yennefer, błagam.
Osiem. Siedem. Muszę dać na minus niestety.
Nie, idź sobie z tą kartą.
Nie, nigdy nie pójdę. Puciu. Uszczupliło się troszkę. No, tak się gra z przyjacielem.
I dlatego nie gramy z Kongiem.
Tak to dziewięćdziesiąt dziewięć wypadków wygląda w tej chwili. No ale spoko, gramy jeszcze jedną?
Jeszcze jedną.
Dawaj na jednym odcinku.
Za krót, za szybko to było.
No, hopie. To były dwie rundy tylko.
Dobrze, to kim teraz grasz? Może czymś innym?
Ja Skellige czy Królestwa?
A weź Skellige.
Dobra. Królestwo mam dobre, więc... Może przegram, będzie dogrywka jeszcze.
Weźmie sobie północ.
Północ wziąłeś? No super, dobra. Coś innego. Ale tamta szybka potyczka, jedna chyba z najszybszych.
No chyba tak.
Jak się nikt nie poddał, to jedna z szybszych. Co my tu mamy?
U.
Okej. Hmm. Okej. Okay. Warto było. Dobra, jednego tego. To dużo ich bym miał. Hmm. A, spoko. Coś trzeba.
Mm.
Drakarek. Ej, ta będzie ciekawa, bo ja lubię północ, powiem. Ciężko się przeciwko nim gra.
Do, K dwa.
Poddaj się, oszczędzisz mi czasu!
Nie.
Tu mam Ciri jeszcze w tej talii, ale jaja.
Wyrżnąć mi to robactwo!
No, w sumie ta jest do poddania. <laughs> Mówię ci z góry.
Oho.
Czekaj, to sobie zapalę.
To masz te złote.
Hmm, zobacz.
Fajnie, fajnie, jak tak się gra, jak się ktoś obok też mówi.
Mówię, mówię, mówię.
No, to jest ciekawe. W karciance, a nie tylko gramy z takim komputerem.
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Hmm.
Lepiej, żebyś mi się pod toporek nie napatoczył.
O nie. Co by tu robić?
Harcownik. Czemu ja mam zawsze tą kartę? No nie wiem. Czasami warto, czasami nie, ale...
To... Cholera, nie, nie warto.
Ta runda coś nie idzie.
Robić.
To pierwsza była dobra. Wszystkie karty na stół.
Zasrani nie ludzie.
No i super.
A, będę teraz musiał.
Nie zostawiłeś nic na następną.
Aha.
Śmierć niczym mnie nie zaskoczy.
O kurwa.
Cóż.
O nie! Przykro mi, Magnus.
No nie, idź sobie z tym yennefer.
Nie, no to już miałem od początku, to się nie bój.
Powiedz, że żartujesz.
Mam coś gorszego.
Wiem, że w coś się wpakowałeś. Pomogę ci.
Ej, super.
Ej, nie, ostro tutaj teraz. Jak to przegram, będzie wstyd.
Kurwa, wiedziałem, mówiłem ci, barani łbie!
Hmm.
Za brana!
Dobra, no. Ja mam Kracha. A Bran też jest w tych
Tam.
dowódcach. Jeszcze mi się nie trafił dowódca. Raz miałem Gelsa, ale wybrałem inną złotą.
Hmm.
Tu zaraz mi wywalisz, nie wiem, z Yennefer.
Już? Co? Ty jeszcze są dwie rundy.
E. Na pewno masz znowu tą Ciri.
To mi się nie podoba. Ale kurde. No, nie podoba mi się to.
Nie.
Coś tam, coś tam knułeś za bardzo.
Powitamy ich, oj, powitamy! Żelazem i ogniem!
Hmm. No właśnie.
<laughs>
To wiedziałem, spoko.
Skellige!
Skalio!
Ligo.
Wygrasz to, mówię ci. Nie daj dupy.
Dobra.
No co ty?
Wytłucz się z kart.
Nie no, spoko. To się dwoma da załatwić.
Właśnie, zawsze to, to będziesz mieć na równi.
No dobrze.
Lera.
Jedną, widzisz. Tuf, nie chciałbyś mieć na równi kart ze mną.
Nie miało tak.
Uwierz mi.
Oczywiście Regis.
Nic dobrego mieć na równi kart ze mną.
O,
Chciałbyś mieć dziesięć więcej.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Staruchą.
Lepiej, żebyś mi się pod toporek nie napatoczył.
Mam cztery karty na stole, chłopie.
Nienawidzę portali.
o właśnie.
Koniec gadania.
Mm, ależ pięknie.
No.
Nie drażnij mnie!
Nie drażnij mnie. Mm, epidemia. Jeszcze epidemię trzymasz w talii?
Teraz dostałem.
Hmm. Hmm. Jesteś w stanie to wygrać jeszcze?
Nie.
Kiedy z tobą skończę, nie będzie co zbierać!
Aż Geralt oberwał.
Wow.
Na plus.
O patrz, najlepsza karta.
O! Patrz, ja mam najlepszą. Przyda się teraz. <laughs>
Hmm. No nie powiem, przydatne.
Nic nie zrobiłem. No, twoja też. Nie miałeś żadnych jednostek w ogóle.
Yep. No jeszcze jedno.
Ja tu Yennefer trzymałem.
No widzisz, widzisz.
Jeszcze jedno.
Za to nie mamy żadnych punktów, ale satysfakcja gwarantowana.
Grajcie z kondziem.
No nie grajcie, nie grajcie. Dobra, dzięki Magnus za grę.
Jeszcze jedną.
No, może jutro. Nie no, zagramy jeszcze, spoko. Na razie to będzie tyle. Dzięki za oglądanie.
Cześć, nie grajcie z nim.
Bywajcie.